Ja chciałam jeszcze wrócić do sprawy powoływania y, czy nominacji przez prezydenta Andrzeja Dudy sędziów, do której nie doszło, ponieważ prezydent y, odmówił nominacji kilku sędziów. Y, I opozycja twierdziła, że prezydent nie ma do tego prawa. Pan podziela to zdanie, że prezydent powinien po prostu nominować sędziów i tyle na wniosek K R S?
Jest to bardzo wątpliwe prawo do odmowy, szczególnie bez podania uzasadnienia. Przypomnę, że dokładnie taki sam przepis jest na przykład w przypadku powoływania na wniosek prezesa Rady Ministrów członka Rady Ministrów. Idąc tym tokiem rozumowania pana prezydenta, mogłoby się okazać, że pan prezydent otrzymuje wniosek o nominowanie ministra i odmawia, ponieważ uzasadnienie będzie takie, że nie jest notariuszem, nie będzie podpisywał czegoś, z czym się nie zgadza.
No, zdarzało się, że, że obóz prezydencki czasami szachował rząd te, takim zapewnieniem, że...
To się zdarzało przy małej konstytucji, kiedy były tak zwane resorty prezydenckie. To był zupełnie inny ustrój. Natomiast w tej chwili to jest kwestia tego, jaka jest pozycja prezydenta i tego, czy prezydent ponosi współodpowiedzialność, czy też nie. O ile jeszcze przy władzy wykonawczej można by sobie wyobrazić kwestię kohabitacji, konieczności współdziałania jako organy władzy wykonawczej, o tyle wchodzenie w kompetencje władzy sądowniczej jest w mojej ocenie bardzo wątpliwe.
Rozumiem, ale... Tak, ale tutaj cytowane jest przez rządzących uzasadnienie do wyroku Trybunału Konstytucyjnego z czerwca dwa tysiące dwunastego i ten fragment brzmi tak. Jest ugruntowany pogląd, że rola prezydenta w procedurze nominacyjnej nie sprowadza się tylko do roli notariusza potwierdzającego podejmowane gdzie indziej decyzje, lecz dokonuje on samodzielnej oceny przedstawionych mu kandydatur. W konsekwencji może odmówić uwzględnienia wniosku Krajowej Rady Sądownictwa. Należy mu przyznać prawo odmowy spełnienia wysuniętych wniosków, jeżeli jego zdaniem sprzeciwiłyby się one wartościom, na straży których postawiła go konstytucja. To jest fragment wyroku Trybunału w innej sprawie, więc to nie jest takie oczywiste, że prezydent nie miał prawa odmówić nominacji.
Podkreśliłem na samym początku swojej wypowiedzi, że działania prezydenta w tej konkretnej sprawie sprowadzały się do odmowy bez uzasadnienia. Tutaj będzie pan rzecznik Magierowski, który w swoich wypowiedziach jasno podkreślał, że to jest prerogatywa prezydenta, z której nie musi się tłumaczyć. Idąc tym tokiem rozumowania, należałoby zapytać, na, jakich na straży jakich wartości prezydent w tym momencie stanął. Według mnie było tylko i wyłącznie pokazanie, że prezydent ma inne podejście do zasady trójpodziału władzy niż do tej pory było prezentowane, no i oczywiście niż mówi o tym konstytucja. Najpierw trzech sędziów Trybunału Konstytucyjnego, teraz ym, sędziowie sądów powszechnych, którzy przeszli proces nominacji. Dodajmy, że w tym procesie nominacji uczestniczy przedstawiciel prezydenta Rzeczpospolitej w Krajowej Radzie Sądownictwa.
Czyli mógł już na tym etapie zgłaszać protesty.
I na tym etapie nie było żadnych wątpliwości, bo gdyby prezydent Rzeczpospolitej, w, z tego co, co pamiętam z wypowiedzi członków Krajowej Rady Sądownictwa i pana rzecznika, to w zdecydowanej większości przypadków te kandydatury przeszły jednogłośnie.
A jest pan pewien, że nie zgłaszano żadnych wątpliwości na tym etapie?
To jest kwestia tego, że jeżeli ktoś ma zastrzeżenia i chciałby realizować ten, ten mandat, o którym mowa w wyroku Trybunału Konstytucyjnego, to powinien w sposób jasny i czytelny powiedzieć, na straży jakich wartości stanął. Ja mam wrażenie, że niestety, ale w niektórych przypadkach to wręcz była ocena polityczna i niestety rola prezydenta nie polega na tym, żeby kwestionował konstytucyjne uprawnienia Krajowej Rady Sądownictwa. Właśnie dlatego zbieramy się w tym tygodniu jako Krajowa Rada Sądownictwa, żeby ten kolejny kryzys w, w zakresie relacji władzy wykonawczej i władzy sądowniczej omówić.
Pani...
Być może przedstawiciel prezydenta będzie zechce podać przyczyny, powody.
Przyczyny tej decyzji, rozumiem. Panie pośle, jak wygląda ten projekt dotyczący Trybunału Konstytucyjnego, który dzisiaj być, znaczy w tym tygodniu być może zostanie uchwalony przez Sejm?
Jest to ustawa, która w dalszym ciągu w, ma na celu sparaliżowanie Trybunału Konstytucyjnego.
Jaki będzie jego skutek?
Zawiera w sobie rozwiązania, które zostały już zbadane przez Trybunał Konstytucyjny i ocenione jako niekonstytucyjne. Zawiera również rozwiązania, które idą jeszcze dalej w tym paraliżu Trybunału. Ja podam konkrety.
Na przykład?
Po pierwsze, prezydent Rzeczpospolitej będzie podmiotem, od którego woli będzie zależało postępowanie dyscyplinarne sędziów. To jest niekonstytucyjna prerogatywa prezydenta, na którą zwracały uwagę Biuro Legislacyjne, Krajowa Rada Sądownictwa i inne podmioty, które opiniowały tę ustawę. Prokurator generalny i prezydent będą mogli decydować jednoosobowo, w jakim składzie konkretną sprawę ma rozstrzygać Trybunał, bo przewidziano,
Aha, czyli można sobie wybrać tych sędziów, których, po których można się spodziewać ewentualnie, że poprą stanowisko rządzących.
będzie można zrobić inny mechanizm. Będzie można w każdej sprawie prokurator generalny, czyli polityk, czyli w, e, osoba, która wchodzi w skład rządu w obecnym ustroju, będzie mógł powiedzieć, żądam, żeby tę sprawę, pytanie prawne sądu, skargę konstytucyjną, rozpatrzył pełen skład Trybunału. A w pełnym składzie Trybunału przewidziano takie hamulce, które mogą spowodować, że Trybunał Konstytucyjny po długim czasie i tak umorzy postępowanie. Jakie to są hamulce? Już tłumaczę. Otóż jeżeli sprawa będzie rozpatrywana w pełnym składzie, to obecność prokuratora generalnego jest obowiązkowa.
Jak się nie stawi, nie ma rozprawy. Czy siłą można doprowadzić pana Zbigniewa Ziobro do Trybunału Konstytucyjnego? Nie można, a więc może spowalniać pracę Trybunału. Druga rzecz. Czterech sędziów Trybunału na naradzie, czyli już po rozpatrzeniu y, zarzutów, stanowisk stron, może zgłosić sprzeciw. Tych czterech sędziów, przy, przypomnę, pełen skład to piętnastu sędziów. Mniejszość czterech sędziów powie, sprzeciwiamy się, z mocy prawa na trzy miesiące ma być odroczona rozprawa. Po tych trzech miesiącach znowu narada, jeżeli podtrzymają sprzeciw, kolejne trzy miesiące. I jeżeli później jedna trzecia, czyli mniejszość, po tych sześciu miesiącach paraliżu nie zgodzi się z wyrokiem, postępowanie podlega umorzeniu. Ale żeby jeszcze bardziej pokazać obywatelom, jak obecna władza próbuje wyeliminować możliwość działania Trybunału w interesie obywateli, świadczy praktyczne wyeliminowanie Rzecznika Praw Obywatelskich z możliwości przystąpienia do innych spraw niżeli skargi konstytucyjne.
Czyli reasumując, ten nowy projekt ustawy o Trybunale Konstytucyjnym właściwie sankcjonuje to, że Trybunał nie będzie mógł oceniać ustaw uchwalanych przez Prawo i Sprawiedliwość.
Tak, dlatego, że jeszcze w przepisach przejściowych przewidziano, że wszystkie sprawy w Trybunale w tej chwili muszą być zawieszone na okres sześciu miesięcy, ponownie rozpoznane. Co więcej, wprowadzono system kolejkowania spraw, co oznacza, że sprawy z tej kadencji, czyli uchwalane przez obecną władzę, będą mogły być rozpoznane za kilka lat, kiedy już <clears throat> obywatele, przepraszam za kolokwializm, ale oberwą w każdy możliwy sposób tymi ustawami. Proszę zobaczyć na rolników, którzy nie mogą kredytów dostać w przypadku ustawy o obrocie ziemią. Proszę popatrzeć na de facto wywłaszczenie w tej ustawie.
Ale to akurat po prostu Sejm może poprawić niektóre przepisy, nie czekając na orzeczenie Trybunału. Ale panie...
Ale do tego, od tego y, to jest wola większości. Tutaj nie chodzi w tym przypadku o to, czy my łaskawie zdamy się na, y, na to, czy pan prezes zezwoli Sejmowi poprawić, czy też nie. Tu chodzi o to, że jeżeli są przepisy niekonstytucyjne, obywatel musi mieć pewność, że istnieje podmiot, który stanie w jego obronie.
No dobrze, skoro Trybunał Konstytucyjny nie będzie pewnie w stanie ocenić na przykład zmian w systemie emerytalnym, to zapytam pana, panie pośle, jak pan ocenia propozycję wicepremiera Morawieckiego?
A jak zawsze prezentacja, slajdy, ale zero konkretów. Te propozycje ocenił rynek. Proszę zwrócić uwagę, co działo się wczoraj na giełdzie. Proszę zwrócić uwagę, jak pana premiera Morawieckiego ocenia polska i światowa gospodarka, patrząc na wskaźniki ekonomiczne, patrząc na przykład na miliardy, dziesiątki miliardów złotych, które odpłynęły z polskiej giełdy od czasów tej złej zmiany, która nastąpiła w październiku ubiegłego roku. To jest realna ocena. Pan premier Morawiecki ściga się być może na slajdy, być może Hasła y, są po to, by pokazać, że coś tam się dzieje, ale to są puste slogany, niebezpieczne dla gospodarki. O tym w cudzysłowie profesjonalizmie może świadczyć wypowiedź pana premiera Morawieckiego, który komentując bardzo złe wydarzenie dla Europy, jakim jest Brexit, stwierdził, że w, tej, w takim przypadku londyńskie City być może przeniesie się do Warszawy. Każdy, kto zestawi tę wypowiedź z wcześniejszymi, gdzie pan premier Morawiecki mówi o tak zwanej repolonizacji banków, gdzie obcy kapitał no, porównuje z takim złem, które przydałoby się, żeby w Polsce nie miało miejsca. Kiedy no, w, wypowiada się w tonie takim, gdzie myślę, że ta szkoła gospodarki centralnie planowanej z epoki słusznie minionej mogłaby być dumna z tego typu wypowiedzi. To świadczy o tym, że niestety, ale resort rozwoju i te plany są w rękach osoby, która z punktu widzenia gospodarczego, ekonomicznego może Polskę prowadzić na manowce.
Panie pośle, mam takie wrażenie, że dzieją się istotne rzeczy, znaczy mamy Trybunał Konstytucyjny, mamy kwestie emerytalne, a wy zajmujecie się referendum w sprawie odwołania prezydenta. Wydaje, jakoś mam takie wrażenie, że Platforma zajmuje się sprawami nieistotnymi.
Czy to, o czym pani mówi, to były propozycje przyszłościowe dotyczące spraw ustrojowych. Platforma Obywatelska, oprócz tego, że cały czas bieżąco pracujemy w Sejmie, bo przypomnę, że najwięcej poprawek zgłaszaliśmy do ustawy o Trybunale, mówimy, jak powinna wyglądać Polska w przyszłości, gdy już PiS na szczęście skończy władzę i jakie bezpieczniki powinniśmy wprowadzić, by nigdy więcej osoby sprawujące najważniejsze funkcje publiczne nie mogły w sposób bezkarny łamać konstytucji.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem Radia Tok F M był Borys Budka, poseł Platformy Obywatelskiej.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.